Który to już raz obiegam słońce? 39., 40. Tyle powinienem wiedzieć o twojej naturze, baranie, lwie, wodniku, strzelcu, koziorożcu, skorpionie. Tyle powinienem wiedzieć o tobie, byku. O wszytym pod twoją skórę strumieniu krwi, strumieniu, którego wartki nurt niejednego zwaliłby z nóg, a ja noszę go w sobie, muszę z nim żyć twardo stojąc na ziemi. Stąpając twardo, wsłuchuję się w ten szum dobiegający jakby spod niej, jakby spod ziemi, z której jednakowo wybija każda najmniejsza i największa rzeka. Tak zaczyna się życie. Takie może być. Wąskie i płytkie. Może czasem kręte, nic więcej. Ledwie w płytkim korycie garść piasku przeniesie z miejsca na miejsce. Suchy liść na drobnej gałązce. Nie udźwignie niczego ponadto, ale może też rozlać się szeroko od brzegu do drugiego brzegu, którego prawie nie widać. Może podmyć górę i przenieść ją łatwo z jednego miejsca na inne miejsce. Może nawet usypać nową górę, jeśli tylko zechce. Może zmierzyć się z każdym, kto spróbuje zawrócić jej bieg.
Jak poznać tę pustkę? Wypełnić ją sobą? Podwiesić na wieszak kołyszący wielkie nic? Dąć w trąby ogłaszające upadek, czy nadymać z drugiej strony chudy cień małego sukcesu? Kołatać i pokrzykiwać w nadziei, że się wypłoszy z niekończących się kątów jakąkolwiek formę życia, albo przynajmniej odlać się do tego prabulionu, niech syczy. Może to będzie dostateczny impuls, aby stworzyć prostą formę, do której znów będę mówić, w której będę opowiadać o powstaniu i upadku człowieka. Może nie trzeba komety, ślepego meteoroidu, ani sztyletu błyskawicy, by wstrząsnąć kotłem, w którym nie ma niczego oprócz niezliczonych okruchów pamięci ludzi, którzy kiedyś żyli, którzy byli między nami, których świat rozpadł się i rozchwiał, nie zostawiając dla mnie żadnych śladów, po których poszedłbym w którąkolwiek stronę. Wiem, istnieje wiele dróg, przy pomocy których Bóg otoczyć nas może samotnością i przywieść ku nam samym. Ostatecznie patrząc wstecz, być może zobaczę tylko jedną, która przywiedzie mnie tam, gdzie będę stał zdziwiony, że tak niewiele czasu miałem, by odnaleźć siebie i że tak łatwo zmarnowałem tę szansę. Teraz jesteś mądry, mówisz, ale to nieprawda. Całe życie byłeś głupcem i tchórzem. I teraz, kiedy niczego już nie możesz zmienić, niczego poprawić, zostaje do końca uczciwie być głupcem. Nawet jeśli to jest twój szczyt mądrości, to przecież wspiąłeś się na niego dużo, dużo za późno. Wszyscy noszą życie, jakby nosili wiadra z wodą. Nie ma w tym nic pięknego, nic zachęty dla kogoś, kto siedzi przy swoim pełnym jeszcze wiadrze i myśli, czy to w ogóle ma sens. Potem nieraz to pytanie powróci, ale już w pełnym galopie. Nawet nie zdążysz się napić, wszystko rozlane, wyparowało bez śladu. Trochę żal. Więc który to już raz obiegam galopem słońca? 39., 40. Tyle powinienem wiedzieć o twojej samotności, o twoim smutku, bez którego nie byłbyś w stanie zrozumieć siebie, stojąc na skrzyżowaniu dróg, które gdzieś spoza horyzontu zbiegają się w tobie i rozchodzą, dając to, co najcenniejsze, wolność wyboru.
Uzależniony od wolności wyboru i od samotności, zapewne nigdy nie będziesz w pełni sobą. Jednak nie będziesz też kimś innym. A to już mały sukces dla małego człowieka, który w swoim rozwoju mógł pozostać żabą, jaszczurką, mrówką, a jest bykiem. Chciałbym, abyś był uzależniony od wolności wyboru, byku. Uzależnienie od wolności nie jest jednak możliwe bez pogodzenia się z samotnością, z czym ty nigdy nie mogłeś się pogodzić. Raz jeden tak poukładały się te wszystkie dni, chociaż nigdy nie było środy po niedzieli. I chociaż nigdy nie nastał ósmy dzień tygodnia, to jednak ten czas był dla mnie niezwyczajny. Zwykłe miesiące tak niezwykle po sobie następowały. Zawsze po styczniu był luty, po lutym marzec i chociaż 13. miesiąc roku byłby cudem, który zapamiętałbym łatwo, to pamiętam wiele innych pospolitych cudów. W kolejności lat więcej jest przypadku, jednak nie urodziłem się starcem, który z wiekiem traci swą niedołężność, lecz jest odwrotnie. Straciłem niewprawność dziecka, nie zyskując zbyt wiele. Ale może na to jest jeszcze za wcześnie.